Witam ponownie na moim kanale. E, przychodzę, jak widzicie po makijażu, nagrywałam film jeden za drugim, żebyście później miały je o czasie. Przychodzę do Was z kolejnym filmem z serii Co kupić w Rossmannie na promocji. Tak, i mam tu kilka produktów, e, jak już widziałyście po miniaturce. E, powiem tak, produktów do o-, czy to są produkty do oczu, chyba do brwi. Jestem z powrotem. Zapomniałam sobie naszykować niektórych produktów do brwi, bo zapomniałam, że ta promocja na oczy i obejm-, to obejm-, obejmuje również brwi. Tak się poprawię, żeby było mnie lepiej widać. E, więc tak, e, przejdę może najpierw właśnie do produktów do brwi, bo ich mam mniej. E, I tak, jeśli chodzi o malowanie brwi, to ja polecam Wam dwa produkty, chociaż ten trzeci nieco mniej. W zasadzie to nie, pole-, nie, w sumie trzy produkty, tak. E, do malowania będzie jeden, bo tamten produkt jednak mi się tak nie sprawdza, jakbym chciała i w sumie go prawie w ogóle nie używam. Ale jest to Maybelline Brow Satin i właśnie mam zamiar sobie zrobić zapas tego teraz w kolorze medium brown. Jest to ta wersja, co z jednej strony jest taka ta fajna, ten aplikator taki wysuwany z kredką, której mi jeszcze zostało całkiem sporo, bo częściej używam tylko tego pudru, bo na co dzień nie, nie podkreślam brwi aż tak jak teraz. Dzisiaj tak mam podkreślone, bo miałam mocny makijaż i dlatego. A z drugiej strony ma, jest ta gąbeczka i powiem Wam, że tak do spra-, do podkreślania na co dzień to się sprawdza rewelacyjnie. Machniemy sobie parę razy, brew jest podkreślona bardzo łagodnie. Kiedy chcemy mocniej zarysować, teraz mam akurat pomadę i, i właśnie tą gąbeczkę, pomadę z Inglota, ale generalnie ta końcówka jest bardzo fajna właśnie do wyrysowania tego zewnętrznego łuku, a potem tylko i dolnej linii, a później tylko tą gąbeczką sobie wypełniamy resztę brwi, więc naprawdę produkt jest fajny. Już nie pamiętam, ile on kosztuje na promocji, ale naprawdę Wam go polecam i ja sobie zrobię na pewno zapas jeszcze jeden. Jedną sztukę sobie kupię, bo ten już jest na wykończeniu, jeśli chodzi o tą gąbeczkę. I dwa żele mogę Wam polecić. Jeden tańszy, drugi droższy, ale wydaje mi się, że na tej promocji warto skorzystać z tego droższego, bo będzie sporo tańszy. A mianowicie L'Oréal Paris Brow, Brow Artist Plumper, nie mogę się wysłowić. I tylko on jest w różnych odcieniach. Ja mam go w odcieniu transparentnym, ponieważ jak mam mocno podkreślone brwi, go głównie używam, bo naprawdę fajnie trzyma włoski. A jak mam mocno podkreślone brwi, to nie potrzebuję nadawać kolej-, dodatkowego koloru. Yy, więc mam ten w odcieniu transparentnym. Wiem, że jest też jasny, ciemny. Ja chciałam mieć taki uniwersalny, ponieważ mam z Essence i z Catrice barwione, więc ten chciałam kupić sobie bezbarwny. I przy okazji do koszyka wpadł mi jeszcze również e, żel transparentny Eyebrow Fixer e, Shape and Define z Wibo. E, po niego sięgam zdecydowanie rzadziej, bo ostatnio zresztą próbuję ten mój z Catrice zdynkować. On ma taką śmieszną szczoteczkę. Tu jest taka długa, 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 nagle jest taka kulka. Właśnie tą z L'Oreala szczoteczkę bardzo lubię, bo jest bardzo fajna, precyzyjna, taka malutka.
On ma taki specyficzny zapach takiego mydła, szamponu, taki bardzo chemiczny, ale fajnie utrwala brwi, fajnie je trzyma w ryzach. Ja mam dosyć długie włoski, szczególnie tu na zewnątrz i w miarę fajnie je utrzymuje. No i nie jest drogi, więc na tej promocji już będzie w ogóle kosztował grosze i też go również Wam polecam. Jeśli chodzi o eyelinery, teraz mogę Wam polecić tylko dwie rzeczy, bo dwa albo trzy rodzaje eyelinerów sama mam zamiar kupić sobie jeszcze. A na chwilę obecną mogę Wam polecić tylko dwa, czyli tradycyjnie w słoiczku Maybelline Lasting Drama w odcieniu zero jeden Black yy, oraz z Lovely yy, i to jest jakiś Turquoise Wave, yy, turkusowy eyeliner, one były różnokolorowe, taki, w takim kolorowym opakowaniu. Właśnie mam zamiar się skusić jeszcze na Scandalize'a, na tego z L'Oreala, yy, mam na końcu języka, jak on się nazywa, yy, taki w czarnym ze złotym napisem opakowaniu. Yy, mam spisane na kartce, jak on się nazywa, żeby pamiętać go kupić, ale teraz wam nie powiem, zabijcie mnie. Ale on taki jest bardzo taki y, super liner, coś tam, z taką bardzo precyzyjną końcówką chcę sobie właśnie kupić. I jakiś właśnie chyba z Lovely polecała y, Karolina ze stylizacji. Chyba tak. W każdym razie mam dopiero w planach kupić, więc na chwilę obecną mogę polecić wam te dwa. Z tuszy do rzęs bardzo, bardzo Wam polecam Volume Million Lashes So Couture z L'Oreala. Zużyłam już go, właśnie ląduje do denka i które może za jakiś czas się pojawi z kolorówki. Jest to naprawdę rewelacyjny tusz z rewelacyjną szczoteczką. No jest po prostu świetny i powiem szczerze, że teraz go nie kupię, bo mam jeszcze kilka innych tuszy do zużycia, a wiem, że jak go kupię, to tamtych tuszy nie ruszę. Ale na następnej promocji na pewno się na niego skuszę, ewentualnie u nas w Sekrecie Urody w Warce jest jeszcze tańszy niż na promocji w Rossmannie. W regularnej cenie. A tam jest non-stop jakiś dyskont kosmetyczny, więc podejrzewam, że jeszcze będzie tańszy. Yy, więc się na pewno na niego skuszę i kupię sobie zapas. I Wam go naprawdę polecam. Nie wiem, jak inne tusze z tej serii, bo nie używałam, ale ten jest naprawdę mega, mega, mega. Yy, kolejny tusz to jest Max Factor dwa tysiące kalorii. Yy, jest to ta wersja czarna. Yy, Volume and Curl, czyli na objętość i na podkręcenie. I nie jest to ta wersja wodoodporna. Wodoodporna jest chyba niebieska, jest jeszcze żółta. Ja akurat kupiłam sobie tą czerwoną, bo bardzo dziewczyny ją chwaliły. Z taką zagiętą szczoteczką. Ogólnie ja nie preferuję tego typu szczoteczek, ale ten tusz jest naprawdę fajny i bardzo ładnie wygląda na rzęsach. Używałam go parę razy dopiero, ale mogę Wam powiedzieć, że jest naprawdę fajny. I ostatni tusz to jest Lovely Curling Pop Up Mascara. O tym tuszu też już wiele dobrego wszyscy słyszeli. On też ma delikatnie taką właśnie zakręconą, podkręconą szczoteczkę, że tak powiem. Ale już silikonową, co zdecydowanie bardziej wolę i preferuję. I też całkiem fajnie podkreśla rzęsy, ładnie wydłuża, e, zagęszcz, wydłuża. E, u mnie nie zagęszcza żaden tusz rzęs, ale ładnie je tak podkręca, podtrzymuje efekt zalotki w miarę, więc jest naprawdę fajny.
E, przedostatnią rzeczą, którą fajną i wartą uwagi można kupić w Rossmannie, są to cienie Color Tattoo z Maybelline. Ja tutaj mam, jak widać, tyle kolorów. Mam taki ładny bia- perłowy biały, turkusowy, złoty e, i tu mam odcień taupe i beżowy jako bazę pod cienie. E, te są najpopularniejsze w Rossmannie, czyli czterdzieści Permanent Taupe oraz e, jeden z tych najnowszych krem The Nude. I to jest ten dziewięćdziesiąt trzy cielisty, który fajnie służy za bazę pod cienie i ja go ostatnio non stop używam na bazę, jako bazę i lepiej trzyma niż jakikolwiek korektor i baza pod cienie, którą mam z Wibo. Ten mówią, że służy do podkreślania brwi. Nie wiem, czy u mnie by się sprawdził, ja go czasami używam na całą powiekę, jako bazę i tak dalej, ale rzadko, właśnie muszę sobie chyba zacząć częściej sięgać po te cienie. Natomiast ten biały kupiłam jako pierwszy właśnie mój cień i nie kupiłam go w Rossmannie, ale w Sekrecie Urody. czterdzieści pięć Infinity White. Fajnie wewnętrzny kącik jako baza się sprawdza. Eee, te chyba kupiłam dwa już przez internet, ale ten jeden na pewno był dostępny w sklepie. dwadzieścia Turquoise Forever. Eee, taki właśnie turkusowy, metaliczny, fajny cień. Eee, a ten sześćdziesiąt pięć Gold Rush kupowałam przez internet i on ma troszkę inną e, nale nalepkę z tyłu. Z przodu opakowanie jest takie samo, prawie że. E, minimalnie tam się różnią. E, ale do czego dążę? Polecam Wam naprawdę te cienie. One są naprawdę świetne jakościowo, zastygają. E, fajnie trzymają właśnie różnego rodzaju inne cienie jako baza pod cienie samodzielnie na całą powiekę. Są naprawdę świetne. Na tej promocji też nie będą kosztować dużo, a naprawdę warto i według mnie są nie do zużycia. I teraz już ostatnim produktem z tej promocji jest paletka cieni z Wibo Neutral Eyeshadow Palette. Możecie zobaczyć test tej paletki na moim kanale. Jak nie zapomnę, to Wam podlinkuję pod spodem, a jak nie, to po prostu wejdźcie w testy i on tam będzie. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna paleta do oczu, o neutralnych odcieniach. Ładnie się utrzymują, ładnie się blendują, nie giną przy blendowaniu. Co jeszcze mogę dodać o tych cieniach? Te metaliczne naprawdę są fajne, pigmentowane maty zresztą też. I no, nic. Nic, tylko kupić i tworzyć makijaż, tym bardziej, że ona w regularnej cenie, tak jak ja ją kupowałam, kosztuje około dwadzieścia osiem złotych. To na tej promocji będzie no za śmieszne pieniądze, a jakość jest naprawdę fajna. Yy, I być może się za jakiś czas skuszę na jakąś kolejną paletkę Wibo, bo ta jest naprawdę świetna. I była miłym zaskoczeniem za takie pieniądze. No, to to było na tyle. Zapraszam do kolejnego filmiku. W następnym filmiku będzie o twarzy, który pojawi się dzień przed rozpoczęciem promocji. No i cóż, ogólnie zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików. Chwalcie się, co kupiłyście yy, na tych promocjach w Rossmannie, bo chętnie poczytam sama, tym bardziej, że ja nie mam jakichś olbrzymich zakupów zaplanowanych tym razem, bo poprzednio wydałam zdecydowanie więcej pieniędzy. Yy, a tym razem spokojniej, więc dawajcie znać, co kupiłyście. Dawajcie kciuki do góry, jeśli filmik Wam się przydał i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Do następnego, buziaki, pa pa!